Terima kasih telah Z nowych wakacji, tam, by tam był wybuch, bo robili remonty Kibel w paczko macie Ogólnie nie było dzień Ogólnie miały być remonty Nie ma remontów yy, Jest piękne, słoneczko świeci Nic się nie zmieniło, nadal drzewa lewitują Gałęzie Dzień jak codzień W sumie Nic ciekawego Tutaj mamy policję Tutaj mamy... Ciekawe co tam u Maxa w ogóle się dzieje teraz co tu, się, co tu się stało? To jest skandal. Musieliśmy to zrobić. Ten dom był. Co się stało? Ej! Co tu się stało z mojej Proszę pana, no! Co się stało? E, musieliśmy go wysadzić. Dlaczego? Był zakorzeniony przez opętanego Maxa, a poza tym to był rozkaz policjantki serowej. Bo pewnie ją znasz. O nie! No nie! Tylko nie ona! Nie! Frankie, chyba gorzej być nie mogła. Twój dom żyje? Żyje. Jezu. A patrzyłeś, bo. W... No. Dobra, chodź, zobaczymy. Może ten dom chociaż jest fajny. Uuu. Ej, ale nie, tak szczerze nie jest źle, bo wygląda kreatywnie. Mamy łóżko, mamy beczkę, w której mamy płyty. O, płyty mamy różne. Tutaj mamy piec, wędzarkę w sumie. Tu mamy lodówkę. O, robot. Chcesz? Proszę. Tu mamy obrazek, tu mamy... O, tu mamy kluczyki do mojego auta. Tu jest moje auto, skąd to nie mają kluczyki? Co? Za do, za gdzie, do jest do tej, gdzie jest ten gość w ogóle? Ja, nie wiem, dobra. Gdzieś poszedł. A, nie no, ale kto to zrobił? My nic o tym... Musimy, ja się o tym nie wiem. Kto to w ogóle zrobił? Dobra, musimy chyba poszukać tej poli... Ja, dobra, nie wiem, Ty możesz iść do domu, spróbuję poszukać tej policjantki albo policjanta. Chyba, że idziesz ze mną. A, już sobie poszedł, dobra. No, wiesz, nie... Kurde, co tu nie... Coś poszło nie My tak... Się ludzi. Czekaj. Opętanym Opentany Max, opentany Max. Przecież... On nie jest już opentany, o co chodzi? Chodzi ten gościu tam. Widzę go. Kurde. Ale czekaj, Max jest nie... Nie, siebie nie było kiedy był Max opentany, co nie? Ciebie wtedy nie było. A byłem, sobie nie mhm. pamiętam. Kiedy to ty by Kiedy ty byłeś? Nie, ja z nie wiem. Sam nie wiem. Kiedy ty... miałem taki inny dom, to było, to było w grudniu Ale nie, w sensie, nie było Cię chyba wtedy... czy nie, Ty byłeś po tym, na pewno ja Cię... Ja, pamiętam, nie, ja Cię spotkałem po tym, jak Nie, czy... nie, ty nie byłeś jak odmienialiśmy Maxa albo go spotkałem. Gdzie wy wszyscy tak... Właściwie gdzie wy by byliście kiedy my e, tego Maxa odmienialiśmy? No ja... By ja się sam nie pamiętam. To był dzień, ja tam pojechałem nie, do to... mojej rodziny. Nie, to był listopad Nie, to... koniec listopada. Bo wtedy... Był wtedy... ten listopad. To, nie było... to było jeszcze wcześniej. Co tam, co tam wtedy robiłem? Ja nie ja wiem. Chyba pojechałem na takie wakacje wczesne, nie wiem. Gdyby co. wszyscy byli, to byśmy go pokonali za pierwszym razem. A tak w ogóle Max bardzo do... podobnie do ciebie wygląda, nie wiem dlaczego. Ale nie no, nie pochodzi. Czy tylko ja zauważyłem, że, ten, że on nas cały czas śledzi? On no, nasze rozmowy. Ja już. Czekaj, czekaj. Ja już jestem creeperem od klipuza. Powiem Ci jedno. Bo pamiętam, nie, bo ja, ja to i... Bo... bo ja pamiętam I... taką jedną osobę, co była przebrana za opętanego Maxa, bo ktoś ją tam przebrał, porwał. Dobra, chodź, e, bo to nie wiem, był taki, był taki gość, chyba miał na imię Marek jakiś. I on był prze... bo ktoś go porwał i został przebrany za opętanego Maxa. Nie, nie wiem, on, nam, on znał jak on, ale dzięki niemu udało nam się uleczyć Maxa, bo on wiedział, wiedział jak to robić. Może. Nie no wiem, ja że tutaj coś Muszę... Den... No nie wiem, tutaj zawsze było pusto. Nie było nigdy żadnego budynku. Ale może przydałoby się kiedyś McDonalda zbudować, bo jeszcze nigdy nie było, co nie? Może KFC? Dobra, wiesz co? Zapomnij, dobra, ja mam nowy dom, nie jest aż tak w sumie źle, może dowiemy się następnym razem, co idzie. Dobra, to my... robi się, nie wiem. Dobra, nie wiem, ja, ja przyjdę do ciebie jutro, może będzie coś nowego. Ach, dobra, moje mój mieszkanie w sumie nie jest aż takie złe. O kurde, kurczak w domu! Mamy płyty. Darmowy. Przynajmniej nie musiałem za to płacić, łatwo. Ue! No puta jest mroczna. Mam no kurczaka! Łatwo, jest! Nie, puszczę jakąś fajną muzyczkę. O tak! To jest to co słuchał Szymek 2. To jest jako ulubiona piosenka. Fajna jest. Mi się podoba. Dobra, koniec. Idę spać. Zobaczmy, co ja mam w tej lodówce. Mam, czeko mam czekoladę, arbuza, jabłko, barszcz, świecące jagody, ciastko, ciasto... Jak to ciasto się tu zmieściło? Podejrzana potrawka? O, co? Dali mi jakąś podejrzaną potrawę. Widzowie, widzimy się możliwe, że jutro o 18. .00. To co? Widzimy się w następnym odcinku, a ja spać. Subskrybujcie, łapkujcie, pa pa. A ja lubię pływać w lawie. A ja lubię pływać w lawie. Dobranoc.